Przepaść. Zeqiri inkasuje ponad pół miliona euro więcej rocznie od najlepszego piłkarza Jagiellonii, ocenił wyraźnie pobudzony Stańdo. Stańdo zwrócił uwagę na fatalną skuteczność i braki fizyczne Szwajcara, wskazując, że łatwo go odepchnąć w starciach. On nie jest gotowy do gry. Ma sytuację, wszystkie zmarnował. Nie wygląda również zbyt dobrze fizycznie, da się go przepchnąć. On oczywiście może jeszcze wypalić, może strzelić trzydzieści bramek, ale mówię o tym, co jest teraz. Cholera jasna, płacisz tyle za tego piłkarza, to musisz wymagać, dodał komentator, podkreślając z troską o finanse Widzewa dysproporcje między inwestycją a bieżącymi rezultatami. Należy podkreślić, że Bartłomiej Stańdo to dziennikarz z Weszło, a więc serwisu, który w swym D N A ma wpisaną krytykę i przedstawianie polskiego futbolu jako jedną wielką katastrofę.